Hejka na kanale LorQuest, z tej strony Ola Alex Alexis. No i zapraszam Was do unboxingu. A się zapytacie, co będziemy dzisiaj otwierać? No to przecież dopiero co premierę miał dodatek Archazias Island, także no chyba czas sprawdzić, co trafi nam się w tym gift boxie z Lilo. Niby jesteśmy w tematach Archazias Island, bo jest to produkt właśnie z siódmego dodatku, ale tutaj bardziej pójdziemy w retrospekcję do dodatku szóstego z tą kartą promo, jak tutaj widzicie. No i co najważniejsze, losowe saszetki. No ale możecie się pytać, Alexis, co w sumie mogę dropnąć w tym gift boxie? No to tak, w samym gift boxie, o, jak już widzicie powoli, wyłamnia się nam bardzo ładne pudełko. Takie tutaj błyszczące wręcz, z nową grafiką Lilo Escape Artist. Jak widzicie, takie dość porządne, bym powiedziała jakościowo jak Trove'y, a może nawet troszkę i lepsze, bo takie sztywniejsze się wydaje. No grafika tutaj bardzo ładna. No i co tutaj macie? Co tutaj macie? Lilo Escape Artist właśnie z nową, alternatywną grafiką. Jest to karta z szóstego dodatku. Szkoda, że nie z tego nowego. Tutaj niech nam Lilo leży. No i dodatkowo tutaj możecie trafić 5 losowych saszetek od drugiego dodatku po szósty dodatek. Czyli możecie trafić tu Rise of the Floodborn, Into the Inklands, Ursula Return, które tu już widzicie, Shimmering Skies oraz Archazias Island. Z tego co widziałam, dużo osób dropi dwa razy Floodborn, dwa razy Inklandsy i raz Urszulę, także zobaczymy, co nam się tutaj wylosowało. No i chyba my właśnie też dostaliśmy tą partię. Dwa razy Floodborn, dwa razy Inklandsy i raz Urszula. Także jest szansa, że trafimy tutaj w końcu to Along Came Zeus. No i co tutaj w środku jeszcze mamy? No bo pudełko samo, ono ma mieścić około 256 zakoszulkowanych kart. No i tutaj, jak widzicie, takie wytłoczkowane te przegródki właśnie do sortowania kart. Oj, pomysł był spoko, wykonanie. Czemu nie zrobili tego tak jak w Trove'ach? Bo o co mi chodzi? Już tu możecie powoli widzieć, w czym ja widzę problem, haha. Jak widzicie, jak samo to jest fajne, sztywne, no to tutaj widzicie te takie niedoróbki i jednak trochę bolą. Będzie trzeba to jakoś zeszlifować. No a moim zdaniem my, jak już dostajemy taki produkt, no nie powinniśmy kombinować, że o Boże, jak to fajnie zeszlifować, żeby nam grafika nie ucierpiała. Także to na razie widzę jako taki minusik tego gift boxika. Ale my chyba sobie zaczniemy chronologicznie od najstarszego dodatku, czyli Rise of the Floodborn.
Czy jest coś, co byśmy chcieli stamtąd dostać? Wiadomo, Merlinki, Beasta przeklętego. Także sprawdźmy, co będzie. Cruella de Vil, Sleepy, Merlin Crab. No, trochę w sumie już chciałam to, to dostałam. Ratingham, Cinderella, Cheshire Cat, Four Dozen Eggs, Snow White, The Sorcerer's Spellbook, Tuk Tuk i Cobra Bubbles na folice. Także tak się tutaj pierwsza saszeta prezentuje. W drugiej może coś lepszego będzie. W ogóle ciekawy jestem, jak to jest, że zdecydowana większość ma takie same właśnie, chociaż ja widziałam na jednym filmiku, że ktoś zamiast chyba Inklandsów miał dwa razy Shimmering Skies, więc no są niby różne dropy, ale bardzo dużo osób mówi o takim dropie, co ja mam, więc jestem ciekawa. O, Let the Storm Rage On, fajnie. Jestem ciekawa, ile tak naprawdę jest tutaj losowości, a ile jest to jednak, wiecie, puszczenie jednej całej partii takich kart. Uuu, legenda! Bardzo ładnie, gift boxik, nie będę narzekać, Bella. Super. Mouse Armor do tego jeszcze. Także ile tu jest tak naprawdę losowości, a ile tu jednak jest trochę działania tego, no wiecie, że no puszczamy całe 5000 sztuk na te, wiecie, na taką właśnie partię, czy tam nawet więcej. Szkoda z jednej strony, że nie ma tutaj, Boże, jak to się nazywa, first chapter, ale z drugiej strony chyba lepiej, bo już teraz, w tym momencie jest problem z dostaniem tego właśnie seciku, a co dopiero wyobraźcie sobie, jakby tu jeszcze można było dostać first chapter. Przecież to by było masowe wykupywanie tego setu i jakbyście chcieli normalnie pójść kupić, to obawiam się, żebyście nie dostali. O, piglecik, fajnie. I Sir Hiss dodatkowo. Także no myślę, że ma to swoje plusy i wady, że nie ma tutaj jednak, że jest to ograniczenie z tymi setami, ale ciekawe, czemu nie mają tutaj z tego nowego Archazias. Może kiedyś się dowiemy. Magic Carpet, Maid Marine, Razol, Webby, Sir Hiss, Orwell, Wildcat, Rise of the Titan, Last Ditch Effort. O, Heart of the Te Fiti. Zdziwicie się, ale po otworzeniu dwóch booster boxów wielu singli nadal nie miałam tej karty Heart of the Te Fiti, tak samo jak nadal nie mam Morpha, nadal nie mam Along Came Zeus i liczyłam, że to będzie Along Came Zeus. I tutaj Wild Cat, także takie dropiki z tego Into Inklandsy. No i teraz ostatnia, czyli Urszulka. Leci, zobaczymy, czy tutaj coś fajnego będzie. Z Urszuli chyba fajnie by było dropnąć Sisu na legendzie, ale wiadomo, jest to mała szansa. Tak samo Diablo byłby spoko. O, no Brawl jest ok. No ja tak to tak nie kojarzę, czy coś takiego fajnego do mojego akurat stalowo fioletowego bym chciała mieć z tego. O, Peter Pan z Rushem i Evasive i Megan na folice. Także jak widzicie, to są dropy z tego boksa. No wiadomo, najlepiej legendarna tutaj, choć ja się cieszę też z Inklandsów, z tego Heart of the Te Fiti. No ale co najbardziej cieszy, no to myślę, no i dlaczego ludzie kupują te boksy, to nie jest dla tych losowych saszetek, chociaż i tak, jak kupicie tego boksa za, no tam chyba 120 zł, no to wychodzi po, Boże, 25 zł, liczmy mniej więcej saszetka, więc nie jest to zła cena. No ale ja akurat udało mi się go zgarnąć za stówkę, czyli wychodzi z saszetki po 20 zł, co jest bardzo dobrym dealem. Do tego dostajecie całe pudełko, no i dostajecie kartę promo, także bardzo na plus wychodzicie przy zakupie tego gift setu i myślę, że jeśli planujecie komuś kupić na prezent, komuś, kto chce zacząć przygodę z Lorcaną, czy komuś, kto po prostu już ma nawet Lorcanę i bardzo się dobrze z tym bawi w świecie Lorcany, no to myślę, że ten gift set jak najbardziej można kupić, a nawet należy. Także to tyle z mojej strony. Ja Wam życzę miłego dzionka, bawcie się dobrze, trzymajcie się, no i cześć. Bye!